Dzień dobry, witam po krótkiej przerwie w kolejnym wydaniu XDmości. Nie wiedziałem, o czym nagrać dzisiejszy odcinek, czy poruszać te tematy, które były w ubiegłym tygodniu. Możecie napisać w komentarzu. Więc postawiłem na sprawdzoną kartę, czyli dzisiejszy odcinek o Rafale Trzaskowskim.
Kapłan Zielonego Ładu. Tak politycy Prawa i Sprawiedliwości nazwali dziś Rafała Trzaskowskiego,
Człowiek lekko odpoczął od tej polityki, niczego nie oglądał i tutaj Republika nie zawodzi, a dokładnie politycy Prawa i Sprawiedliwości. Już w pierwszej minucie filmu słyszymy, jak nazywają kontrkandydata kapłanem Zielonego Ładu.
wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej, kandydującego na urząd prezydenta. Politycy opozycji alarmują, że Trzaskowski, który dziś kreuje się na obrońcę polskiego rolnictwa,
To jest dla mnie fantastyczne, że politycy próbują zmieniać swój wizerunek o 180 stopni, gdzie od razu jak się pomyśli o Rafale Trzaskowskim, no to nasuwa się taka myśl, że z rolnictwem to nie ma za dużo wspólnego i rolnikom nie jest po drodze z jego poglądami, ale może ja czegoś nie rozumiem, no bo jeżeli Rafał Trzaskowski to robi, no to pewnie w jakimś stopniu to musi działać.
jest autorem czterech opinii dotyczących kontrowersyjnego unijnego pomysłu. Jednocześnie Rafał Trzaskowski proponuje pomijanie administracji centralnej przy rozdzielaniu środków finansowych na tzw. zieloną transformację. O szczegółach Łukasz Żmuda.
Czas kampanii wyborczej obfity jest w obietnice, które politycy składają często bez pokrycia.
Cieszę się, że wzrasta świadomość wyborców i że wiedzą, że kandydaci składają obietnice bez pokrycia, ale w tych wyborach niektórzy kandydaci składają obietnice, które wykraczają poza kompetencje prezydenta. Na przykład, że jakiś kandydat chce wypowiedzieć Zielony Ład i tak się nie da. Albo że obniży ceny prądu i tak się zastanawiam, to dlaczego obecny prezydent tego nie robi? Za dużo naoglądali się Trumpa i to widać w tej kampanii, że wszyscy kandydaci próbują wybierać poszczególne rzeczy, które u Trumpa działały. Nawrocki chce wypowiedzieć wszystko dekretem prezydenta, Tusk sobie załatwił swojego Muska, czyli Rafała Brzoskę. Mentzen objeżdża całą Polskę, organizując wiece.
Do tego jednak zdążyliśmy się przyzwyczaić. Nowością jest przemiana, jaka zaszła w Rafale Trzaskowskim. Z polityka bardziej lewicowego od samej Platformy stał się konserwatystą.
I to też jest efekt Trumpa, że świat lekko Zawrócił z kursu na politykę lewicową i wrócił do polityki prawicowej i Rafał Trzaskowski chce się dostosować do tego trendu, tylko zastanawiam się, czemu nie wybrali prawicowego, no powiedzmy centrowo-prawicowego Rafała Sikorskiego, tylko lewicowego Trzaskowskiego, żeby teraz ten lewicowy Trzaskowski udawał prawicowego, centroprawicowego kandydata.
W naszym interesie, żebyśmy my zadbali o to, żeby dbać o konkurencyjność naszego rolnictwa.
Problem w tym, że forsowany przez Unię, również przez Rafała Trzaskowskiego Zielony Ład uderza także w rolnictwo. Dlatego Prawo i Sprawiedliwość przygotowało specjalny raport o znamiennym tytule Zielony Rafał. I
Tak za bardzo nie chcę psuć narracji, ale czy za wprowadzeniem Zielonego Ładu nie głosował rząd Mateusza Morawieckiego? I tutaj z tej całej konferencji przeciwko temu i przeciwko Mateuszowi Morawieckiemu był mój ulubieniec Janusz Kowalski, no ale to ostatecznie na krzykach się skończyło, bo zostali wtedy w PiSie.
przypomina, że to Rafał Trzaskowski był dotychczas jednym z orędowników wprowadzenia Zielonego Ładu.
Ta religia ma swoich wyznawców, ma swoich kapłanów, ma swoich aktywistów. Niewątpliwie wyznawcą, można powiedzieć aktywistą, a może i kapłanem tej religii jest prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski.
W raporcie możemy przeczytać, że to Rafał Trzaskowski został jednym z pierwszych ambasadorów Paktu Klimatycznego. Europejski Pakt Klimatyczny to unijna platforma wspierająca Zielony Ład.
Musimy budować regionalne koalicje dążące do osiągnięcia wyników w zakresie gospodarki realnej, niezbędnych do utrzymania globalnego ocieplenia temperatury na poziomie nie większym niż 1,5 stopnia Celsjusza.
Przykładów tego, jak bardzo Rafał Trzaskowski jest zielony, znajdziemy więcej. W 2022 roku wiceprzewodniczący PO zaczął przewodzić grupie roboczej Europejskiego Komitetu Regionów Zielony Ład w terenie.
I always tell people,
Zawsze mówię ludziom, podejmijcie sami jakieś zobowiązania. Oczywiście trudno jest tu być radykalnym i powiedzieć na przykład, rezygnuję z samochodu, będę korzystał tylko z komunikacji miejskiej.
Tak, drodzy obywatele, musicie zrezygnować z własnych samochodów, bo ziemia płonie. Ja nie muszę rezygnować, no bo jak wiemy, to, że ja zrezygnuję, no to nic nie zmieni, ale jeżeli wy wszyscy przesiądziecie się do autobusu, no to ziemia nie będzie płonąć. Ale wiem, że nie zrobicie tego dobrowolnie, dlatego zakażę wam wjeżdżać starymi samochodami do mojego miasta, zakażemy samochodów spalinowych, żeby na elektryki nie było was stać, wprowadzimy podatki, żebyście mieli jeszcze mniej pieniędzy i to wszystko robię dla ziemi. Za to wy nie rezygnujecie ze wspierania tego kanału, nawet jak przez prawie 2 tygodnie nie było filmu, za co serdecznie Dziękuję, oto lista sponsorów dzisiejszego odcinka. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie.
Albo od dzisiaj nie jem mięsa. To radykalne, trudne. Jeśli jesteś wystarczająco silny, zrób to, ale jeśli nie, zacznij od małych zobowiązań. Na przykład będę używał roweru lub transportu miejskiego w weekendy.
I Rafał Trzaskowski zawsze zaczyna od tych małych kroków, tylko on nie korzysta z komunikacji miejskiej w weekendy, tylko w okienku, kiedy jest kampania wyborcza, więc teraz jest kolejna próba przesiadki Rafała Trzaskowskiego z samochodu na autobusy, metro. Wiecie, weźmie sobie ciekawą książkę, poczyta, ktoś zrobi zdjęcie i będzie super.
Albo będę jadł mięso tylko raz w tygodniu.
Co więcej, Warszawa prezydenta Rafała Trzaskowskiego należy do globalnej listy miast C40 Cities walczących z globalnym ociepleniem. Wśród fundatorów jest m.in. Open Society Foundations George'a Sorosa. Wytyczne jednego z raportów organizacji mówią o rezygnacji z poruszania się samochodami czy ograniczenia spożycia mięsa. Cel? Osiągnięcie zeroemisyjnych gospodarek.
Rafał Trzaskowski chce zamykać polskie kopalnie, chce zamykać polskie bloki energetyczne węglowe, chce, żebyśmy jedli owady, chce zamykać polskie rolnictwo. Nie ma, szanowni państwo, na to zgody.
Bo to przecież Rafał Trzaskowski jest autorem słów o tym, że planeta płonie.
Dziękujemy.
Dlaczego komuś tak się spieszy?
Dlatego, że się planeta pali, panie redaktorze.
Polacy mają prawo wiedzieć, kto jest kim w tym starciu.
A to był Kacper Płażyński, o którym wam opowiadałem parę miesięcy temu podczas transmisji na żywo, że widziałbym go jako kandydata na prezydenta z ramienia Prawa i Sprawiedliwości i że to właśnie on miałby szansę wygrać z Rafałem Trzaskowskim, no bo tak dużych szans Karol Nawrocki nie ma.
A kampania prezydencka trwa. Sztab Rafała Trzaskowskiego i liberalno-lewicowe media usilnie pracują nad tym, by przypodobać się konserwatywnemu elektoratowi.
Ja jestem politykiem zdrowego rozsądku, a według polskiego prawa mamy dwie płci biologiczne, wszyscy o tym wiemy.
Jak to tylko dwie płcie? A ci wszyscy oszukani warszawiacy, którzy na niego głosowali, bo zawsze popierał ich i on mówi, że płcie są tylko dwie? No i zastanawia mnie właśnie sytuacja, no bo widzimy ewidentny skręt Rafała Trzaskowskiego w prawą stronę. Prawa strona raczej się nie nabierze, ale czy lewa strona od niego się nie odwróci? No tylko tak naprawdę na kogo ma ten lewicowy wyborca zagłosować, jak konkurencji po lewej stronie za dużej nie ma.
I tak Rafał Trzaskowski zburzył narrację o kilkudziesięciu płciach wyznawaną przez tęczowe ideologie. To on przecież w 2019 roku podpisał deklarację LGBT+. Przez ostatnie 6 lat na lewicowe pomysły miasto Warszawa wydało kilkadziesiąt milionów złotych.
Kwota na nie mniejsza niż 40 milionów, które otrzymały od miasta stołecznego Warszawy, od Rafała Trzaskowskiego Organizacje wspierające środowiska LGBT.
Dziś premierowi Donaldowi Tuskowi brakuje tylko jednego elementu, by zacząć wprowadzać ideologiczne pomysły, na przykład pani minister do spraw równości, Katarzyny Kotuli.
Która być może niedługo straci swoje stanowisko, bo Donald Tusk chce odchudzić rząd i zapowiada, że to będzie najmniej liczny rząd w Europie, bo aktualnie mamy największy rząd w Europie. Ale powiedział, że zrobi to chyba dopiero po wyborach, więc pewnie tego nie zrobi.
Tym elementem jest Pałac Prezydencki.
Rafał Trzaskowski będzie przede wszystkim długopisem Tuska, a nie jakimś niezależnym politykiem.
Tak
No nie powiem, zaskoczyłem się Dobromira Sośnierza, nie spodziewałem się w programie informacyjnym Republiki, że dadzą jego wypowiedź i jeszcze bardziej zszokowała mnie jego biała koszula, gdzie zawsze jest w czarnej.
więc Rafał Trzaskowski jest nie tylko zielony, co do szpiku kolorowy, mówiąc bardziej obrazowo, tęczowy. To przecież w Warszawie zakazywał krzyży w urzędach. W grudniu wprowadzono tam broszury z wykładnią, jak zwracać się do osób LGBT+, czy Eskimosów.
Zamiast Eskimos, Eskimoska, lepiej Inuit, Inuitka.
Rafał Trzaskowski to jest udawany przebieraniec. Polska potrzebuje lidera, a nie cheerleadera, który będzie udawał kogoś zupełnie innego.
Tego udawania z pewnością będziemy widzieli niemało, bo do wyborów pozostały dobre 3 miesiące. Jakie szaty przybierze Rafał Trzaskowski, przyszłość pokaże, ale z pewnością ślad tęczowy i zielony będzie się za nim długo ciągnąć, o czym będziemy skrupulatnie przypominać. Łukasz Żmuda, Republika.
Serdeczna prośba do was, bo jak nie było filmu przez prawie 2 tygodnie, to te wszystkie zasięgi upadły, więc jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję, a także zostawcie dowolny komentarz. Napiszcie w komentarzu, o czym mają być kolejne XDmości, bo będę nagrywał na pewno jeden, może dwa odcinki na zapas i będę wybierał z tego, co napiszecie w komentarzu. Serdecznie dziękuję sponsorom dzisiejszego odcinka. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie. Dziękuję za wsparcie i do zobaczenia.